Kochani, ktoś idzie. Mam wam do przekazania ważny komunikat. Jak widzicie, jesteśmy już na miejscu. Wypłynęliśmy czwartego czerwca z portu w Gdyni. Po tygodniu dopłynęliśmy do Zatoki Białego Niedźwiedzia, gdzie się znajduje właśnie polska stacja polarna Hornsund. Jesteśmy w sercu Arktyki, ale jak widzicie, siedzę sobie w klapeczkach. Zimno nie jest, mimo że jesteśmy w Arktyce, no jest, dzisiaj było prawie dziesięć stopni, a jeszcze jak świeciło słoneczko wcześniej, to w ogóle było mega zajebiście, cieplutko. I tak to wygląda. No. Stacja mieści się na, na archipelagu wysp Svalbard. Archipelag wysp należy pod Norwegię. Widzicie, jest flaga Norwegii, jest flaga Polski. I największa z tych wysp w tym właśnie archipelagu nazywa się Spitsbergen. Z kolei tutaj ten fiord, bo jesteśmy we fiordzie, nosi nazwę Hornsund. No a ta zatoczka, którą widzicie tutaj, nosi nazwę Zatoki Białego Niedźwiedzia. No bo to jest Królestwo Białego Niedźwiedzia. My tu jesteśmy tylko i wyłącznie gośćmi, moi drodzy. Ale właśnie zabieram Was na wycieczkę po stacji. Zobaczycie, jak wygląda stacja, wszystkie budynki i jak nam się tutaj żyje w tym sercu Arktyki. No i tak jak Wam mówiłem, jesteśmy w Zatoce Białego Niedźwiedzia. Nie ma tutaj portu, więc no, w momencie, kiedy przypłynęliśmy tutaj statkiem, statek stanął na kotwicy gdzieś tam w środku zatoki i takimi specjalnymi pojazdami gąsienicowymi przewoziliśmy cały towar, natomiast łódkami, pontonami wszystkie osoby z horyzonta przedostały się na stację. Później Wam pokażę te pojazdy. No i tak to wygląda tutaj, moi drodzy, nasz krajobraz. I tutaj jest główne wejście do stacji. Tych wejść mamy dużo więcej. Zazwyczaj większość drzwi otwiera się na zewnątrz, tak żeby niedźwiedź po prostu łapą nie mógł sobie otworzyć drzwi do środka. I tu wchodzimy głównym wejściem.
Polska Akademia Nauk, Polska Stacja Polarna w Hornsundzie, w Zatoce Hornsund. Ok. Instytut Geofizyki Polskiej Akademii Nauk. Tutaj mamy taką tablicę informującą o poszczególnych osobach znajdujących się w stacji, ale jeszcze sobie nie zrobiliśmy zdjęć, więc no, musimy to uzupełnić, bo jesteśmy świeżo po przekazaniu stacji. I teraz mamy drzwi na prawo i na lewo. Na prawo znajduje się tak zwana część letnia. I tutaj są różne laboratoria sejsmologiczne, laboratorium chemiczne. Później jak będzie Marcin, dostępny nasz hydrochemik, to tutaj z nim sobie przyjdziemy. Jest laboratorium biologiczne i geomagnetyczne. Tutaj mamy też pokoje letników. Dosyć ciemno. I tutaj dalej Marine Laboratory. Co tu jeszcze mamy? Lidar Room i Chromatography Laboratory. O, jest, jest kolega, ale <laughs> nie, kole...
Możesz, chodź.
Przyjdziemy, przyjdziemy, przyjdziemy innym razem.
Kolega. Dobrze, dobrze, bo teraz akurat jestem zajęty.
Jest zajęty. Tak, to jest nasz hydrochemik. Jest zajęty, przyjdziemy innym razem. E, dobrze, i więc idziemy teraz do części zimowej. W drugą stronę. I tutaj mamy taką mesę letnią. Kanapy wygodne. Jest Netflix, jest telewizja, jest Plex. E, takie wiadro z filmami, z muzyką. O, koledzy odpoczywają. Krzychu jest dzisiaj na dyżurze. E, osoba dyżurna tutaj musi siedzieć, pilnować e, e, radia, e, bo osoby, które wychodzą w teren, zabierają ze sobą radio. Jeżeli by chciały coś zgłosić, no to tutaj dyżurny nad wszystkim czuwa. Tutaj mamy termometr, to nie jest alkomat, nawet jest podpisane, że to nie jest alkomat. Tutaj mamy termometr, o, mogę sobie zmierzyć temperaturę. I jaką mam temperaturę? trzydzieści sześć i trzy, to chyba jest dobra. Wszystkie osoby, które wychodzą gdzieś na zewnątrz, muszą się wpisać do zeszytu wyjść. Tu gdzieś jest teraz, o, zeszyt obserwacji niedźwiedzi. Niedźwiedzi. Jeżeli widzimy jakieś niedźwiedzie gdzieś tu w okolicy się kręcą, to wpisujemy również.
I wszystkie osoby, które wychodzą, wpisują się do zeszytu, pobierają broń, rakietnicę. Tutaj również mamy jeden komplet rakietnicy. Tu jest taki dzwon i o godzinie ósmej, ósmej trzydzieści, czternastej, czternastej trzydzieści ten dzwon wybrzmiewa na posiłki. I tutaj przechodzimy sobie już właśnie teraz do naszej jadalni. Tutaj mamy kredens z całą zastawą stołową. To są obrusy, sztućce, talerze, no wszystko, co jest nam potrzebne do posiłków. I tutaj mamy stół na około piętnaście osób. Na ścianie jest obraz patrona stacji Stanisława Siedleckiego. I tutaj mamy zdjęcia wszystkich wypraw, począwszy od pierwszej wyprawy aż do czterdziestej szóstej. No, my aktualnie jesteśmy na czterdziestej siódmej, więc jeszcze nie zrobiliśmy sobie zdjęcia. Trzeba będzie później pewnie dołożyć takich tabliczek, bo akurat jest ostatnie miejsce. No i mnóstwo różnych map. Tutaj przechodzimy sobie teraz do kuchni, w której już ja tutaj przygotowywuję posiłki dla wszystkich. No, kuchnia dosyć fajnie wyposażona. Mam piec konwekcyjny, jest frytura, jest indukcja, piekarnik. Tutaj jest postawiony rosołek na jutro. Się nam robi. Jest patelnia, jest grill elektryczny, jest wyparzarka, duży stół do przygotowywania wszystkich posiłków. Mam J B L-a, tutaj też zawsze jest głośno, gra muzyka. E, tutaj za J B L-em mam również mm, krajalnicę do, do wędlin, do serów. Jest toster. Tutaj dziewczyny jakieś kiełki już y, przygotowały różnego rodzaju, także widzę, że już nam rosną. Y, dostęp światła mają cały czas, no bo mamy teraz dzień polarny, y, jak widzicie. Cały czas jasno. No dobrze, idziemy dalej. Także tutaj jest, jest kuchnia, tu jadalnia, tam mesa letnia. Tutaj mamy takie pomieszczenie, które nazywa się chlewik. Tu są różne rzeczy, które zostały ze śniadania, z obiadu. Plus kawa, herbata, tu jest ekspres, jest mikrofala, jest taki opiekacz. I tu widzicie, zostało ragu mięsne. Z, z, z obiadu został makaron. Tu gdzieś też ser parmigiano reggiano starłem. Jest ciasto, murzynek.
Albo Afroamerykanin, nie wiem jak to nazwać teraz. Tu mamy owoce świeże, które za niedługo się skończą, więc tutaj wszystkich uczulam, żeby jedli. Tu jest taki koszyczek z, podstawy, z podstawowymi takimi różnymi medykamentami, które mo- mogą nas postawić na nogi, jeżeli ktoś tego potrzebuje. Zapas wody, wody, napojów różnego rodzaju. Tu jest lodówka z takimi właśnie różnymi resztkami z, z obiadu, ze śniadania. Tutaj już mam na jutro przygotowane udka. I tak to wygląda. I przechodzimy tutaj do kolejnej takiej części. Tu mamy wyjście na zewnątrz. Magazyn sportowy. Nie wiem, czy tu jest teraz otwarte, jest zamknięte. No w środku mamy cały sprzęt sportowy potrzebny w terenie, tak? Tutaj no e, mamy zbiornik na wodę. Zaraz wam go pokażę. Ile mamy wody? No mamy wody na razie tyle, ile widzicie. Ten zbiornik jest dosyć duży. E, wodę czerpiemy z pobliskiego jeziorka. Ta woda przechodzi tutaj przez osmozator. E, staram się jej oczywiście nie pić, no bo taka woda zosmozowana jest pozbawiona wszelkich jakichś tam wartości odżywczych, wszelkich minerałów, więc mamy wodę butelkowaną. E, natomiast w zimie, jak jeziorko zamarza, to tutaj przez te drzwi wszyscy biorą łopaty i po prostu wrzucają śnieg do tego zbiornika. Tam na dole są również grzałki, ogrzewają później te, te bryły śniegu, śniegi, śniegu i lodu, no i w ten sposób w zimie mamy wodę. No na razie mamy wodę z jeziorka, więc bardzo dobrze. Tu mamy siłownię. Jest, jest forma? Jest moc. Rafał to jest nasz informatyk. Coś tu sobie trenuje. Ograliśmy też turniej w darta, więc no, będziemy tu również przychodzić. Idziemy sobie dalej. No to przechodzimy na magazyny. I mamy tak, mamy ambulatorium. Zobaczymy, czy tu jest otwarte. Nie, Rafał będzie miał klucze pewnie. Zaraz się go zresztą zapytamy. Rafalo, jak skończysz, otworzyłbyś ambulatorium, bo chciałem zobaczyć tam. Ale na spokojnie. No dobra, Rafał nam później otworzy ambulatorium. E, tu mamy magazyn gospodarczy. Magazyn gospodarczy, więc wszystko, co jest nam... Czemu się nie zapala światełko? Wszystko, co jest nam niezbędne, potrzebne, proszki. E, nawet na owady, bo owady przypłynęły horyzontem i po prostu no, mamy tu muchy. Jest ich niedużo, e, ale są. No i tak wszystkie po prostu potrzebne, potrzebne rzeczy do utrzymania stacji w czystości, tak? Nawet mamy znicze. Na, na Wszystkich Świętych się chodzi na tak zwanego wilczka pod krzyż. Zapala się znicze. No to już gasimy. I idziemy dalej. Ambulatorium wam później pokażę.
Tutaj mamy magazyn żywności, czyli to już stricte jakby mój. Tu są, no tak jak widzicie, różnego rodzaju keczupy, dżemy, sosy, różne jakieś tam napoje, mąki, kasze, makarony, no wszystko, co jest nam, jakieś konserwy, zupki chińskie, różnego rodzaju sosy, przyprawy, wszystko, co jest potrzebne do tego, żeby przygotować posiłki. Tutaj jest magazyn depozytowy z naszymi prywatnymi rzeczami, zamknięty pod klucz. Klucz ma nasz kierownik. Magazyn broni również oczywiście zamknięty pod kluczem. No i kolejny magazyn różnego rodzaju ciastka, słodycze, napoje, chipsy. No wszystko mamy, co tak naprawdę, czego dusza zapragnie. Możemy brać sobie i po prostu jeść. To jest wszystko dla nas. Są ciasta, biszkopty, wszystko, wszystko, wszystko. Także jest tego dosyć sporo. Tutaj mam lodówki z nabiałem. Tu już część musiałem pomrozić po prostu nabiału, no bo nie wytrzymałoby to wszystko tak długo, więc mam też część rzeczy pomrożonych. Tutaj wypisane mam, co mam po prostu w danym sektorze, co się znajduje, żeby później nie szukać bezsensownie. Tu kolejne chłodnie, tak, owoce, warzywa, mrożone warzywa, pierogi, ryby. Tutaj mam pieczywo i tutaj mam różnego rodzaju mięsa. Także jest tego dosyć sporo. No i chłodnia z warzywami. Udało mi się tu już zrobić porządek, poukładać wszystko. Jest tutaj dosyć chłodno, więc tutaj mamy wszystko, co, co powinno być w ciemnym, w chłodnym miejscu. Jest, są świeże warzywa, są owoce, które no, mam nadzieję, że jeszcze chwilkę będziemy się nimi cieszyć. Także tutaj, jak towar cały przyjechał, no to musieliśmy sobie zrobić porządek. Tutaj mamy jajka, które trzeba odwracać, żeby zachowały dłużej świeżość, no bo jak wiecie, siłą grawitacji żółtko, które ma większą gęstość, opada niżej i te jajka później szybciej się psują, dlatego co jakiś czas je odwracamy po prostu o sto osiemdziesiąt stopni, żeby dłużej zachowywały świeżość. Tutaj mam osmozator. Jak wszystko sobie tutaj poukładałem, no to też włączyłem osmozator żeby wszystkie tutaj bakterie pozabijać. No i tu kolejne wyjście na, na tylny plac. Dzisiaj jest dosyć ciepło i nie wieje. E, tutaj jest warsztat mechanika. E, tu widzicie właśnie mamy łódkę. Tam jest magazyn, hala magazynowa, gdzie znajduje się, e, znajdują się również moje chłodnie z zamrożonym mięsem, z warzywami, e, z większą ilością pieczywa i tak dalej. Tutaj widzicie nasz sprzęt, są właśnie e, tak zwane P T S-y, czyli takie amfibie pływające. E, może uda mi się Wam coś również tu więcej pokazać. Mamy piękną pogodę, świeci słoneczko i jest dosyć ciepło. Też widzicie, że no błotko się już tutaj suszy, robi się całkiem przyjemnie, bo jak przyjechaliśmy, no to było tego błota dosyć sporo. Trzeba było chodzić w gumiakach, oczywiście w teren cały czas wychodzimy w gumiakach. No i każde wyjście trzeba być czujnym, uważać na niedźwiedzie, bo jednak to my jesteśmy tutaj gośćmi, a niedźwiedzie są tutaj w swoim królestwie, więc no, trzeba uważać, jak się wychodzi i, i mieć zazwyczaj przy sobie broń, jak się gdzieś idzie dalej. Dobra, wracamy, moi drodzy, teraz w kierunku tam mesy, mesy letniej i pokażę Wam jeszcze mm, mój pokój. Tu mamy też takie wyjście. O, widzicie, te drzwi akurat otwierają się do środka. Zaraz Wam pokażę. Te drzwi akurat otwierają się do środka. Dlaczego? No nie mogłyby wszystkie drzwi otwierać się na zewnątrz, ponieważ gdy przyjdzie noc polarna i zima, to śnieg może zasypać no, całą stację łącznie z oknami i drzwiami, także nie mielibyśmy się jak wydostać. Dlatego drzwi muszą być otwierane również do środka, żeby w razie właśnie takiej sytuacji móc jakoś się odkopać ze stacji. E, ok, więc wracamy, wracamy sobie. E, no idziemy, pokażę Wam jeszcze, jak wygląda, jak wygląda mój, mój pokój. Tutaj mamy komputer room. E, właśnie Rafał tam siedzi. O, mamy pieska, jest księżniczka Leja. Była na spacerku.
Tak, byliśmy mierzyć wodę w fiordzie, tak.
Leja! Zmierzyliście temperaturę wody?
Tak.
Jaka jest temperatura?
Trzy, cztery.
No to wzrosła chyba, bo było mniejsza, nie?
No jest wysoka. Wysoka stosunkowo, ale wiesz, nie wieje wiatr.
Leja.
Słońce świeci. W ogóle jest mega ciepło na dworze.
No teraz wychodziłem, właśnie widziałem.
Naprawdę jest. Nieźle.
Tu jest radio room.
I co tutaj?
Z kimś gadasz czy nagrywasz?
Nie, nagrywam. Tu mamy meteorum. To przyjdę, jak Piotrek będzie na...
Najlepsi meteo w stacji to my. Bo jedyni.
To przyjdę kiedyś. Przyjdę, przyjdę do was, to mi coś opowiecie, dobra?
Z nami najlepsza pogoda.
Dokładnie. Jest tylko z nami gwarantowana wspaniała pogoda. pięć stopni na dworze, zero wiatru. Dokładnie. No.
Tak. Także mamy pokój właśnie meteorologów, który, którzy nam sprawdzają pogodę. Tutaj kolejne wyjście na zewnątrz. Tu mamy kulochwyt, widzicie, więc jak wychodzimy z bronią, no to właśnie tutaj sprawdzamy, czy broń została rozładowana. O, tu wam pokażę fajne poroże renifera. Patrzcie, jakie bydle. Fajne, nie? Poroże renifera z, w ogóle z czaszką, nie? Znalezione gdzieś nieopodal stacji. Więc tak to wygląda, e, moi drodzy. E, tu jest mój, mój pokój. E, mam łóżeczko, mam szafę, tu mam powieszoną, powieszoną e, broń, mam również e, rakietnicę. Tak, rakietnicę. Tu mam do rakietnicy czerwoną, zieloną oraz hukowe e, flary. E, no i ubranka, tu mam po prostu jakieś tam swoje podstawowe rzeczy. Mam grzejniczek, więc no jest ciepło. Prąd pozyskujemy z agregatów, ale to już na inną wycieczkę. No i tak to, moi drodzy, wygląda. I moi drodzy, do magazynku się udało nam wejść, bo jest Ania, otworzyła nam i tu widać jest wszystko.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Nie robię sztucznego tłoku, to ja wyjdę.
To jest nasz sprzęt sportowy do różnych, do różnych czynności, które wykonujemy w terenie, ponieważ zimą na przykład przydają się często narty, ponieważ mamy dużo śniegu, więc dużo łatwiej jest podejść na nartach i na nich zjechać, na przykład idąc po próbki.
Co tu? I co tutaj mamy?
Mamy też sporo sprzętu wspinaczkowego, w związku z tym, że badania prowadzone są często na lodowcu, także musimy mieć sprzęt do asekuracji, do ewentualnej akcji wyciągania ze szczelin. No i też mamy sporo takiego sprzętu typowo rekreacyjnego dla naszych zimowników. Mamy na przykład łyżwy, narty biegowe, na których też niektórzy lubią tutaj chodzić, choć rzadko są ku temu warunki. No i całą masę kasków i takich śmiesznych, ciekawych rzeczy. Kaski na skutery i tak samo mamy kombinezony specjalne na skutery.
Mm, cieplutkie takie.
Cieplutkie i fajnie się w nich bardzo jeździ, jest ciepło, miło i przyjemnie, także no mamy tutaj troszkę tego.
Fajnie, super. Dziękujemy.
Mamy też
Dobra, moi drodzy, wracamy jeszcze z Rafałem. Otworzy nam ambulatorium. Pokażemy wam, co tu w ogóle mamy. No nie wiem, czy wiecie, ale jakby się coś stało, no to najbliższa pomoc jest W Longyear y, śmigło może przylecieć pewnie gdzieś do dwóch godzin, nie?
Nie, czterdzieści minut.
Ile?
czterdzieści minut.
No, ale mamy tu podstawowe takie po prostu rzeczy, które by nas mogły postawić na nogi, ewentualnie uratować nam życie. Defibrylator widziałem, że jest w tym, nie? W mesie. A Rafał mówił, że mamy też urządzenia do szycia, skalpely, skalpely <laughs> i jakieś nici. No i takie różne rzeczy. Spirytus też jest?
No panie, oczywiście.
<laughs> No. No i tak to wygląda wszystko. No. Także idziemy teraz. Yy, jest brownie, więc zaraz sobie zrobimy brownie i strzelimy sobie kawusie, a później wyjdę na zewnątrz, bo jest ładna pogoda, więc może polatam dronem. Mary?
Zajebista jest na drona pogoda.
Na drona zajebista?
Nic nie wieje, no. To jest kosior.
No to, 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 to zaraz będę wychodził na drona.
E, tutaj mamy pierwszy budynek zaraz przy plaży, który nazywa się Banachówka. Widzicie, że tutaj nam zatoka zaczęła zabierać plażę, więc staramy się tutaj tą banachówkę ocalić. Tam dalej widzicie, są poukładane gwiazdobloki. No i tutaj są zbrojenia z siatki wykonane. Nie wiem, na jak długo to starczy, na jak długo to wytrzyma. No ale może być różnie. I to jest taka hala magazynowa oceanograficzna. Tutaj mamy w środku Hanseny, czyli takie kombinezony na wodę. Kolega właśnie ściąga. Je się tutaj zakłada na takie metalowe stelaże, które są jednocześnie grzałkami.
O mój przemóg bez tego. W wodzie nie byłem i przemógł.
No tutaj będziecie widzieć, to jest grzałka, ona jest ciepła. W razie W, jeżeli Hansen trochę zmókł, zmoknął, no to się suszy. Tutaj mamy taki różny sprzęt potrzebny na, na wodę. I może przejdziemy tam drugimi drzwiami. Powinno się udać. Jest otwarte. Tutaj mamy cały sprzęt, e, czyli łodzie. Tu jest traktor do slipowania, wszelkiego rodzaju właśnie łodzie. I tutaj mamy zbiorniki z paliwem, ponieważ no, nasza stacja e, jakby jest zasilana w prąd z agregatów e, prądotwórczych, które są właśnie na paliwo. Tutaj widzicie, jest pięć dużych zbiorników, cztery są pełne. Jeden jest pusty, awaryjny, taki w razie gdyby się któryś z tych czterech rozszczelnił, no to można, yy, można będzie po prostu te paliwo przetransportować, przelać do tego awaryjnego pustego. I tak to wygląda. Idziemy z buta. Dobra, wracamy w takim razie, moi drodzy, do naszej stacji. Udało nam się, udało nam się już zrobić zdjęcia. Tutaj jest nasze logo naszej wyprawy czterdziestej siódmej. No i mamy cały staff wszystkich pracowników, którzy tutaj pracują. Począwszy od naszego kierownika Łukasza, który jest no, kierownikiem oraz Głównym geofizykiem jest, jest Ania, która jest meteorologiem, no i zastępcą kierownika. Jest nasz szalony naukowiec Marcin, który jest hydrochemikiem. Jest nasz specjalista od komputerów i łączności, informatyk Rafał. Jest nasz konserwator Grzesiu. Jest Emil, który jest mechanikiem, no najważniejsza osoba w stacji, bo dba, aby agregaty działały. Jest Beatka, meteorolog, Piotrek meteorolog, jest Kacper oceanograf, jest z nami Leja, księżniczka Leja z Gwiezdnych Wojen. Jestem oczywiście ja, jest Marysia, która mi pomaga na kuchni, jest administratorka Olga. O, idzie nasz... Yy, poznajecie? Pokaż, gdzie jesteś.
E, chyba tu, nie, tu nie, tu. <laughs> Muszę uciekać.
<laughs> Tak, uciekaj, uciekaj. I kto nam został? No, Leja jeszcze raz. I jest jeszcze Kuba. Kuba i Krzysiu nam pomagają ogarnąć stację. To są tacy pracownicy techniczni od zadań bojowych. I tak to właśnie wygląda. Siemanko, moi drodzy, jesteśmy w laboratorium naszego hydrochemika Marcina. Widzicie, za mną tutaj jest dużo różnych urządzeń służących do różnych analiz. Jeżeli chcecie zobaczyć właśnie, jak wygląda praca w takim laboratorium, jak wygląda praca hydrochemika w terenie, jak wygląda praca oceanografa, jak wygląda praca geofizyka, ornitologów, jak wygląda praca meteorologów, no to serdecznie Was zapraszam już na dzisiaj na kolejny odcinek. Także śledźcie, lajkujcie, subskrybujcie, żebyście nie przegapili kolejnego odcinka. Myślę, że już wkrótce będzie on na kanale. Także serdecznie zapraszam. Yo!